Obciąłem płytę. Teraz obklejamy. Zagięte jest, teraz cięcie.
Potrzebuję to.
Nożyk jest.
Chyba kupili rękawiczki, jestem cała w
Teraz sobie podwiniemy. Tak. Tak. Tu zagięte i teraz ciągniemy. Tak i tak. O proszę, i praktycznie bez wygładzania.
No widzisz.
Płyta tu będzie stała. I nawet góra pasuje. Teraz tylko przykleimy. I tak to wygląda przed przymocowaniem do powierzchni ściennej. No i letko dociskamy, podpieramy tam, gdzie trzeba podeprzeć. Później pójdzie akryl. Można nawet rozpórki dać. Jest.